Gość Radia Łódź.
Michał Dąbrowski, kłaniam się Państwu. Dzień dobry naszemu gościowi w studiu, a z nami Tomasz Kołodziejczyk, kierownik Poradni Profilaktyki, Leczenia i Terapii Uzależnień MONAR w Łodzi Przytuszyńskiej, specjalista terapii uzależnień.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy o alkoholu, bo przygotowałem tylko dwie informacje z ostatnich dni, które trudno określić inaczej niż wstrząsające. Pięciolatek spod Zgierza zaalarmował policję o pijanych rodzicach. Maluch przekazał dyspozytorce numeru 112, że nie może dobudzić rodziców, a wraz z nim w domu byli jeszcze trzyletni i niespełna roczny braciszek. Jeszcze kilka dni temu trzylatek chodził boso ulicą w Łodzi, kiedy jego matka spała pijana w mieszkaniu. Jak się okazało, też tam była druga matka i trzymiesięczne dziecko. Czy to, jak to się mówi w dużym cudzysłowie, kiedyś tego nie było? Czy teraz mówimy o tym więcej? Czy faktycznie mamy do czynienia z epidemią, pandemią alkoholu?
Okej, to ja bym chciał, żebyśmy mówili nie o alkoholu, tylko o ludziach, którzy używają alkohol, bo to jest tutaj problemem trochę, a nie alkohol jako ciecz w ogóle, jako płyn, nie? Nie ma, badania nie pokazują, że to jest jakiś wysyp przypadków alkoholizmu większy, albo że ludzie piją zdecydowanie więcej niż wcześniej. Myślę, że to po prostu media, że jakby te sytuacje faktycznie zaistniały i media podkreślają to i pokazują i dzięki temu to wiemy.
A kim są ci ludzie, o których mówimy, którzy mają problem z alkoholem?
Pan, ja, pani Iwona, każdy z nas, którzy piją alkohol i to jest w ogóle, to może fajne jest pytanie na początek weekendu w tej sprawie, jaki ja mam stosunek do alkoholu i jak ja będę używał alkoholu w ten weekend, czy w ogóle będę używał. To pytanie jest to, kiedy ludzie używają alkoholu w problemowy sposób, albo kiedy ludzie używają alkoholu w ten sposób, że to, nie wiem, niszczy ich życie, niszczy ich relacje społeczne i tak dalej.
A co to znaczy w problemowy sposób? To znaczy, że na przykład nie mogę zasnąć, to sobie wychylę, zdenerwowałem się w pracy, to jak skończę, przejdę przez sklep i w domu też skorzystam, czy jeszcze to jest jakieś inne picie?
Okej, to generalnie to znaczy, że nie kontroluję swojego picia, czyli że mimo tego, że chciałbym pić mniej, piję więcej, tak? Bo to mówimy nie tylko o takich sytuacjach, w których ludzie piją tak, że właśnie nie zajmują się dziećmi albo popełniają jakieś przestępstwa, ale też jest wielu ludzi, którzy jakoś tam się ogarniają, w związku z czym jakoś funkcjonują, ale piją tyle, że ich życie naprawdę jest dużo gorsze i jakość ich życia i poczucie zadowolenia jest mniejsze, dlatego że używają alkoholu do tego, żeby dawać sobie radę z trudnymi sytuacjami. I moje doświadczenia w pracy z ludźmi jest takie, że kiedy oni ograniczają picie albo decydują się na to, żeby nie pić, mają poczucie tego, że ich życie jest lepsze, są bardziej szczęśliwi, ich relacje z bliskimi się polepszają.
To może dotyczyć wielu osób.
Ale ten alkohol jest faktycznie wszechobecny. W promieniu rzutu okiem mamy często 5, jak nie więcej punktów, w których możemy kupić małpkę czy inny alkohol. Również jest przystępny cenowo. Każdy z nas chyba słyszał, że to tylko do obiadu, tylko jedno, ze mną się nie napijesz, ale być może nie wiemy zbyt wiele o szkodliwości samego alkoholu, bo myślę, że każdy w szkole miał lekcję dotyczącą szkodliwości chociażby narkotyków, ale jeżeli chodzi o alkohol, to nie przypominam sobie takich zajęć. A to nie było znowu tak dawno temu.
Okej, to są pana doświadczenia. Ja nie wiem, jak mają inni. Wydaje mi się, że akurat te lekcje profilaktyczne są połączone często. Nie? Może pan wrócić do pytania?
Jaka jest szkodliwość alkoholu?
Jaka jest szkodliwość alkoholu? Znaczy, generalnie to jest trucizna, która jest wprowadzana do organizmu i która zmienia jego funkcjonowanie. Natomiast w sytuacji, kiedy ludzie piją go regularnie, dużo, zbyt dużo, z jednej strony powoduje zmiany w organizmie, choroby, wątroba i tak dalej, ale też bardzo wpływa na relacje społeczne, bardzo wpływa na funkcjonowanie w pracy czy w innych relacjach.
A to nie są tylko te przypadłości, dolegliwości, które mam dzień po spożyciu?
No nie, nie, to się odkłada. Te osoby, które regularnie piją, mają dużo problemów zdrowotnych.
Rozmawiamy nie bez przyczyny, dlatego że wczoraj gdańscy radni zdecydowali o wprowadzeniu nocnego ograniczenia sprzedaży alkoholu między 22 a 6 na terenie całego miasta. W Łodzi trwa dyskusja na ten temat. Inicjatorzy obywatelskiego projektu wprowadzającego takie ograniczenia na terenie 7 osiedli w centrum Łodzi zebrali podpisy. Jeżeli one będą teraz poprawnie zweryfikowane, to trafi dalej do komisji i na sesję Rady Miejskiej. Na ile takie ograniczenie może być potencjalnie skuteczne, dlatego że chociażby było podnoszone to, że jeżeli byśmy wprowadzali to na osiedlach, a nie w całym mieście, to po jednej stronie ulicy mogę kupić po 23, po drugiej już nie. Mogę wysłać taksówkę za granicę miasta.
Okej. Nie ma dobrych badań, które w Polsce dotyczą tych ograniczeń. Te badania w Krakowie, które były, pokazują, że po roku ograniczenia sprzedaży alkoholu w nocy liczba interwencji Straży Miejskiej i Policji w sprawach związanych z alkoholem zmniejszyła się mniej więcej o połowę. Tak? Czyli to pokazuje, że to przynosi efekty. To nie jest dokładne, bo tam w ogóle wtedy liczba interwencji Straży Miejskiej się zmniejszyła, natomiast wydaje się, że ograniczenie dostępności ma sens i powoduje, że ludzie mniej używają alkoholu, a za tym idzie mniej napadów, mniej morderstw, mniej zgwałceń. W związku z czym wydaje mi się, że to ma sens, aczkolwiek byłoby dobrze, żeby to był jakiś element w tej całej układance takiej polityki miasta dotyczącej używania alkoholu, tak? I oprócz tego jest sprawa interwencji, skuteczności interwencji w sytuacjach, kiedy ludzie piją alkohol w miejscach publicznych, dostępności do leczenia. No jest to jeden z kawałków tego tortu całego.
Polityki miasta, może też polityki państwa. Jakich jeszcze rozwiązań potrzebujemy? Czy to na przykład wycofanie małpek ze sprzedaży, tych małych litraży?
Tak, to jakby generalnie to są trzy takie kierunki, w których można działać, żeby ograniczyć szkodliwość picia alkoholu przez ludzi. Jeden to jest ograniczenie dostępu, drugi to jest ograniczenie reklam albo w ogóle wycofanie reklam alkoholu, a trzeci to jest cena i im wyższa cena, tym ludzie mniej kupują oczywiście.
Najwięcej alkoholu w Polsce się sprzedaje, tak podaje bankier.pl, między 5 a 12 rano. To są godziny, które chyba w takiej ogólnej percepcji budzą oburzenie, ale jak się okazuje...
Mhm. Tak, to budzi pana oburzenie, bo mnie to budzi współczucie, szczerze mówiąc, ponieważ jak sobie wyobrażam tych ludzi, którzy kupują alkohol tak rano, to sobie myślę, że w drodze do pracy muszą sobie kupić alkohol, żeby się napić.
To znaczy ja się...
I sobie myślę, co się dzieje w ich pracy, jak oni przeżywają to, że im trudno na trzeźwo to przeżyć. Albo ci, którzy rano potrzebują klinować, żeby dać sobie radę po nocnej balandze. Nie? W związku z czym dla mnie to jest bardziej więcej współczucia niż oburzenia w tym.
A dzisiaj właśnie coraz częściej, czy inaczej dzisiaj mówimy o chorych, o osobach zmagających się z chorobą alkoholową, czy bardziej empatyzujemy faktycznie, bo zdajemy sobie sprawę, że to nie są tylko te, znowu w cudzysłowie, menele, tylko że to jest problem, który dotyczy każdej sfery, klasy.
Pan, myślę, że to jest indywidualne. Nie? Ja myślę, że ale też, że nie wiem, empatyzowanie, czyli rozumienie tego procesu i widzenie cierpienia, które za tym stoi, nie zmienia faktu, że możemy stawiać granice, mówić nie, uważnie, działać tak, żeby ta dostępność była mniejsza.
A kiedy powinna zapalić się u mnie czerwona lampka, czy to jeżeli chodzi o problem mój, czy to jeżeli chodzi o problem kogoś z mojego bliskiego otoczenia, bo to oddziałuje i rezonuje nie tylko na osobę, która choruje.
Okej. Znaczy, jeżeli komuś z otoczenia, jeżeli ktoś z otoczenia uważa, że pan za dużo pije, albo że pan pije w jakiś problemowy sposób, to już jest wystarczający sygnał do tego, żeby się zastanowić i przyjrzeć temu, o co chodzi i oczywiście nie zwalać tego na nich, tylko spróbować zobaczyć, jak często to robię, czemu to służy, jakie mam efekty tego i czy chciałbym to zmienić.
Ale to są też często takie objawy ukryte. To nie zawsze chyba musi być takie, jak to ująć, Duże picie, które widać, które słychać, to można też czasami robić samemu w zaciszu domowym. Czy to też da się jakoś zauważyć u kogoś z otoczenia?
A to trochę zależy od tego, od relacji ludzi. W każdym bądź razie moje doświadczenie jest takie, że nawet jeżeli, że te osoby, które piją za dużo, mają w sobie takie części, które się niepokoją tym. Tak? Które z jednej strony to tłumaczą, że to jest w porządku i tłumaczą sobie, że nie można inaczej, ale mają też takie części, które mówią, że może za dużo, że może by, że obawiają się. W związku z czym jakoś uważne słuchanie tego, ale też uważne słuchanie innych może pomóc w tym, żeby jakoś przyjrzeć się temu, co robię i zastanowić się, czy chciałbym to zmienić.
To już na koniec dosłownie, w jaki sposób alkohol może zniszczyć życie moje i innych?
Że pan mocne tematy od rana, chcę jakoś...
Już jak powiedzieliśmy na początku, przy piątku.
No tak. Alkohol może w bardzo różny sposób zniszczyć życie, począwszy od wprowadzenia kogoś w bardzo poważne choroby dotyczące utraty więzi z innymi ludźmi i poczucia kiepskiego życia.
Tomasz Kołodziejczyk, kierownik Poradni Profilaktyki, Leczenia i Terapii Uzależnień MONAR w Łodzi przy Tuszyńskiej, specjalista terapii uzależnień. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję, życzę dobrego weekendu.
Nawzajem i kłaniamy się Państwu. Do usłyszenia.